B-boy też ma takie wymiary. Profesjonalny chór. Wchodzi kolejna modelka Kamila. Wielki hałas dla Kamili.
Tak jest, proszę Państwa. Wielkie brawa dla dziewczyn, wielkie brawa. Visus Optyk, słuchajcie, dokładnie to są te okulary, które dziewczyny mają na swoich ślicznych buźkach, natomiast na swoich pięknych ciałach noszą stroje firmy Lorin. W Andrychowie, także wydaje mi się, że tak, tak, zgadza się, a jak coś, proszę Państwa, firma Lorin, czyli w Google łatwo sobie to znaleźć, no generalnie.
Niedaleko, można podjechać i sobie zakupić.
Proszę Państwa, wielkie brawa dla naszych dziewczyn, wielkie brawa, bo naprawdę, nie wiem, czy Państwo się zgodzą, ale naprawdę jest na co popatrzeć z każdego aspektu.
Chciałem wam powiedzieć, dziewczyny, że was kocham na przykład. Kocham cię.
Ekipa Gogglebox już ma swoje zdanie o tych pięknych kobietach.
Możemy je adoptować, wiesz.
<laughs>
Kalendarz Pirelli to przy tym lipa totalna, bez kitu.
Proszę Państwa, bardzo, bardzo serdecznie podziękujemy dziewczynom. Nagrodźmy je brawami, naprawdę.
Jeszcze parę rundek honorowych dookoła czerwonego dywanu. Ale pięknie prezentują się te stroje, naprawdę.
Rewelacja, no wiadomo, widać, że te stroje są dopasowane.
Ale te nogi, te nogi.
Tak, dziewczyny jak zwykle najpiękniejsze, dobrane, nasze polskie dziewczyny.
Pomachają im, może się uśmiechną do nas, zobacz. Walczmy o uśmiech, choćby jeden, choćby jeden.
Tak, tak, dostałeś kilka, stary, naraz, także jesteś wygrany.
Ale patrzą się na ciebie.
<laughs> No słuchajcie, bardzo, bardzo jeszcze raz, proszę Państwa, wielkie brawa!